Dosłownie przelecieć całą mapę przy użyciu katany.
Siemano, dzisiaj oglądamy Jacoba.
I'm the boy.
A to dopiero początek dzisiejszego odcinka, przetestujemy dosłownie wszystkie mity.
No i dzisiaj zobaczymy, co on wymyślił.
Więc koniecznie oglądajcie odcinek do końca i już po obejrzeniu napiszcie w komentarzu, którego mitu nie znaliście, a też się teraz się do jednego z was wspierających z kodem J A C O B w sklepie Fortnite.
Ten film był miesiąc temu. Dobra, no to więc lecimy. Mm.
Przypominam tylko, że każdy tysiąc polubień to jeden mit więcej w kolejnym odcinku z mitów.
Polecam wam wpisać ko kota J A C O B E Jacob w sklepie Fortnite to gra, więc polecam.
Powoli zbliżamy się do dwóch milionów subskrypcji, więc byłbym niezmiernie wdzięczny, gdybyś kliknął ten
A idziemy do oglądania.
W nowym sezonie mosty bywają zabójcze. Jedziemy i zobaczmy, czy coś się wydarzy. O! I chłopa mi zmiotło z planszy, bo wjechaliśmy pod most. No to nieźle, dzięki za mityki, pozdro. Patrz, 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 samochodem. O kurde! Co to jest za most z dupy? No to mega Fortnite. Nowa mityczna pompa one-shotuje w głowę. Proszę bardzo, pompa numer jeden.
O, nie wiedziałem.
Pan oponent ma sto na sto, czyli dwieście i zadajemy tylko sto trzydzieści pięć z tej oto mitycznej pompki.
A, dobra, wiedziałem. Sztuczer. A nie, to jest Czerwoni. Aha.
Pompa mityczna numer dwa, no i proszę, no niech chociaż to zadaje dwieście. Pyk! dwieście, ale przeżył, co? Czekaj, co? Powiesz mi, jak przeżyłeś, jak to jest build, jeśli zadałem dwieście?
<laughs> sto dziewięćdziesiąt dziewięć.
Bo to jest takie zbugowane. Tak? Masz jeden H P?
Mam jeden H P.
No nie, no dobra, próba druga na innym oponencie i... Nie no, dwieście znowu, ale to nie one-shotuje. Czyli nowa pompa dodaje dwieście, ale nie one-shotuje. Nie wiem czemu. Nie wiem czemu. Na mapie istnieją sejfy, które można otwierać przy użyciu glutków. Jak widzicie, ja w tym momencie znajduję się tutaj.
Naprawdę? O kurde.
Przede mną jest pan Glutek, bierzemy go i w teorii w tym miejscu mamy sejf.
No tak jest? O kurde.
Halo? Coś się dzieje? Mordeczko?
Nie wiedziałem.
Okej, nic się nie dzieje. I teraz się skupcie, bo okazuje się, że muszę podejść do pana Krzaczora, który jest jakieś dwieście metrów dalej i klikam pokaż przedmiot.
A nie, to nie jest chyba. O.
I co się niby dzieje? Oddałem mu duszka mojego kochanego. Duszek jest chyba szczęśliwy. Ty, a ja w E Q dostałem mityczny nagrobek. Klucz do skarbca. Ej, dobra, to jest mocne.
O kurde.
Podnoszę. Wracam do sejfu i klikam otwarty skarbiec.
O kurde.
I ja pierdzielę. Mit potwierdzony. Ej, stary, w ogóle co tu jest?
O kurde.
Klinga Tajfunu, okej. Jedna nowa skrzynka, jedna mityczna skrzynka, druga mityczna skrzynka, trzecia mityczna skrzynka, czwarta mityczna skrzynka i druga nowa skrzynka.
O Jezu.
Mega O P strat. Polecam. Podobno w nowym sezonie Fortnite nie można złamać tego oto zakazu tańczenia, bo czeka nas wtedy kara. <clears throat> Nawet dodali tutaj takie barierki ostrzegawcze, ale oczywiście sprawdźmy to i wejdźmy w ten obszar tanecznym krokiem, czy cokolwiek się wydarzy. Nie, nic a nic się nie dzieje. Odpalę emotkę tutaj. Też się nic nie dzieje. O! Żartowałem. Żartowałem.
Jest potwierdzony.
Nowa mityczna maska namierza ludzi nawet w krzaku.
Tu jest pan oponent i teraz zobaczmy, co się stanie, jak on wejdzie do krzaka.
Oj, Jacobik, Jacobik.
Zapraszam, zapraszam. Mam na nim kwadracik. Cały czas wiem, gdzie jest. Cały czas. Proszę bardzo. Ładujemy, pyk, on dostaje. Okej. Nowa mityczna maska namierza nawet na niewidzialności.
Co?
Dobra, jest niewidzialny i nie.
A, no faktycznie.
Na niewidzialności, pomimo tego, że go widzę, to ten przedmiot go nie namierza i jak sobie strzelę, to nie poleci w niego, tylko gdziekolwiek.
Dobra, trochę wam to podwiększę, żeby się bardziej widzieli.
To jest dziwne akurat, że to go nie namierza. No ale dobra.
O, dobra.
E, mit obalony.
O, tak jest idealnie.
Item, jakim jest dar wiatru, może zniszczyć nam fowa. Okej, nie mamy pewności, co to oznacza, ale kartę daru wiatru widzicie. Podnosimy ją sobie, używamy automatycznie. Z wyposażonym kilofem poruszasz się szybciej, więc wyjmuję kilof i biegnę.
Ja w ogóle nie gram w Battle Royale, tylko w reaktywację. Ale dobra.
Mój F O V się oddala, no ale czy on się buguje? Nie powiedziałbym. To po prostu się oddala. F O V się oddala, pompa, F O V się przybliża. Kilof, F O V się oddala. No ale czy to jest bug, widzowie? To jest taki po prostu inny F O V, ale nie nazwałbym chyba tego bugiem, więc y, mit obalony. Katana ratuje nas przed fall damage'em.
O, balon mit.
Idzie strefa, ja jestem na górze, skaczę i moi drodzy, odpalam uderzenie z katany. Czy ja to przeżyję, czy ja to przeżyję, czy ja to przeżyję?
Tak, przeżyję raczej, bo ja to wiedziałem już.
No obstawiam, że tak. Tak! Let's go!
Tak, widziałem, jak jakiś typ to już przeżył.
Próba druga, tym razem bez uderzenia, a po prostu ze skokiem.
Jak grałem sobie w rankingowe.
Czy ja to przeżyję? Tak! Aha, czyli po prostu ten sam skok na katanie jakby nas ratuje.
Raz.
A uderzenie bez skoku ratuje, czy nie? Też. Czyli wszystko ratuje. Mit potwierdzony. Teleport może być przenoszony przez pociąg. Rzucam teleport na pociąg i zobaczmy, czy pociąg mi go przewiezie.
O kurde.
Przewozi, przewozi, przewozi. No jak najbardziej. Jak najbardziej pociąg przewozi teleport. Ciekawe i potwierdzamy rzecz jasna.
O kurde.
Można zatrzymać pociąg, teleportując się w niego. Uwaga, to jest szybka akcja. Wysiadamy, rzucamy teleport i w momencie, jak pociąg będzie przejeżdżał i będzie na teleporcie, to się teleportuje teraz. Ale gówno. Ty, stanął, stanął, stanął gościu, stanął.
<laughs> Bez sensu.
Próba druga. Chcę być tym maszynistą, konduktorem, odpalam.
O kurde, znowu się...
No co to jest? No czemu to nie działa?
Jacob!
Czekaj, czekaj, teraz. Nie da się, widzowie, tego zrobić.
Nie oglądamy.
Uwaga, ostatnia szansa teraz. Nie działa. Nie działa, nie da się zatrzymać pociągu. Niestety mit obalony. Ze skrzynek na pociągu można dostać nawet mityczny item. Z tych małych to wątpię, że coś fajnego leci, ale tutaj się rozchodzi o tą dużą, moi drodzy.
O kurde.
Czekamy. W międzyczasie otwieram drzwi, uwaga, pyk. No niestety nie zadziałało, ale mamy skrzyneczkę i jest mityk. O kurde.
Kurde.
Ten mit działa, nie wiedziałem, że będzie mityk. No dobra, superancko, bierzemy.
Mystyka.
Mityk z pociągu, potwierdzamy. W niektórych itemach można przełączać celownik. W teorii bierzemy te dwa itemki pod lupę i sprawdzamy. Zoom, jest celownik, klikamy Shift i celownika faktycznie nie ma, a klikając Shift wracamy znowu do...
O, ten celownik bardzo lubię. O Jezu, reklama.
By rozkręcić biznes, trzeba zadbać o odpowiednie narzędzia.
Naprawdę.
Takie jak wspierające Twoją firmę konto Mój Biznes w Banku Millennium, w którym masz zero złotych za prowadzenie konta i
Kurde. To, to, zaraz, to zaraz reklama zniknie. Za trzy, dwa, jeden.
Ale sprawdzam, czy w drugim itemie też działa.
Już, już jest.
I działa, nawet widzę po plecach filmu.
Ale ma fajną strefę. Ile jest?
Dobra, e, mit potwierdzony.
Top, top cztery to było.
Teleport działa na ograniczoną odległość. Proszę bardzo, rzucamy sobie tutaj teleport. Mamy dziesięć metrów śmiga, biegnę.
Top cztery cały czas ma.
pięćdziesiąt metrów, jak widzicie, dalej wszystko działa. siedemdziesiąt pięć. Dobra, będzie setka, jest setka. sto czterdzieści, sto czterdzieści pięć, sto pięćdziesiąt, dobra, jestem w szoku. sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt trzy. Zniknął mi teleport w tym miejscu, w tym momencie. Czyli okolice stu osiemdziesięciu dwóch metrów, ale musicie wziąć pod uwagę to, że jeżeli sobie rzucicie go do góry, to nieważne jak on daleko by nie był, to po użyciu oczywiście was przeteleportuje i nic wam się nie stanie.
Aha. O.
Tak czy inaczej, mit potwierdzony.
O kurde.
Teleportując się przed jadący samochód przeciwnika, nic nam się nie stanie. Rzucam teleport. Nie wiem, jak to ma działać. Kolega jest w furze i zobaczmy, jedzie, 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 odpalam i...
Jacob.
Okej.
Będziemy w kolejnych odcinkach też Setiego oglądać, Kamiego, różnych możemy oglądać.
Nic się nie stało, albo nie trafił teleport. Próba druga i... No chłopie, ty ja mu na, na dachu siedzę normalnie. Ostatnia trzecia próba.
Ale Jacoba to chyba tak najczęściej.
Do trzech razy sztuka i... No nie wiem, no on we mnie wjeżdża, ale ja nie dostaję damage'a. No dobra, tak czy inaczej, mit potwierdzony. Bugując nową katanę można latać w nieskończoność.
Ile jeszcze zostało czasu?
Dobrze, moi drodzy, podnosimy katanę, wybieramy ją, następnie robimy delikatnie sprint, coś takiego.
O Jezu. Wiecie co, ja to chyba zrobię na dwa odcinki.
Podskakujemy, zobaczmy, czy to działa, czy ja mogę tak polecieć jeszcze dalej, czy ja mogę tak polecieć.
Teraz to zaraz zrobię, a
O chłopie, tak mogę lecieć i lecieć, lecieć i lecieć.
zaraz nagram part drugi, wiecie? Chyba tak zrobimy.
Dobra, to jest O P.
Chyba tak zrobimy, wiecie?
To jest chłopie jakiś nowy God Rotate. Zobaczcie, jak daleko doleciałem.
To ja, to ja zaraz nagram kolejny odcinek.
Dobra, za chwilę mi się chyba knaga skończy, ale no stary, co to jest w ogóle?
No więc w tym odcinku się już nie zobaczymy.
O, zniszczyła się, ja dalej latam!
Zobaczymy się w drugim odcinku, więc mm, zatrzymuję
Ja dalej lecę! Chyba zbugowałem Fortnite. O, dobra. Ale jaja, tego się nie spodziewałem.
i poczekamy chwilę. Na razie.